Siemka, pogadamy dziś o TrueManie, czyli Boxdelu 2. TrueMan robi to samo co Boxdel, no jak tak można, nie możesz mieć swojego kontentu? Tylko ściągasz od bardziej popularnego youtubera i sobie suby robisz. Ja nie ściągam, powoli dążę do celu, nie proszę o suby i łapki, jak to robi prawie każdy popularny youtuber, bo oni tylko możecie zostawić łapkę w górę i suba. Dobra, bo się rozgadałem, wracamy do tematu z TrueManem. W sumie nie znam za bardzo TrueMana, ale wiem, że ściąga ciekawostki od Boxdela i to tyle wiem, no ale czemu ściągasz? Do czego dojdziesz dzięki temu? Bo niektórzy mają w głowie tylko sławę i żeby pieniążki się zgadzały, bo sobie nie można do pracy pójść i zarobić, tylko siedzieć na tłustej dupie w domu, grać w Fortnite'a i robić taki sam content jak ktoś inny i sobie hajs przeliczać. No błagam was, być większym debilem chyba nie można być, ale niestety niektórzy pokazują, że można, abyś nie wiem 2 lata poczekał i może byś miał tyle subów co Boxdela, może nawet i więcej, ale nie, bo czemu by nie wejść na ty, obejrzeć kogoś i powiedzieć HMM, może nagram to samo i sobie wyświetlenia zrobię i jak hajs dostanę, to sobie skiny do Fortnite'a kupię i będę super, ale to jest idiotyczne, bo ktoś na to wpadł i ty mu to zapieprzasz i mu wyświetlenia zabierasz. No ludzie, opanujcie się, nie bądźcie Januszami, bo ktoś się może naprawdę wkurzyć i będzie drama XD, więc moja rada jest taka: zrób swój własny content i będzie spoko, bo sobie przynajmniej suby większe zrobisz niż jak content podpieprzasz. Ode mnie to tyle i do następnego, elo. Siema, to jeszcze ja na Reupload wziąłem inną grę, a tą grą jest polska gra o nazwie 60 Seconds i w sklepie Play kosztuje 16,99 polskich złociszy. Bardzo fajna gra, polecam, elo.